Idziemy stoczyć nierówną walkę, może tym razem uda się nagrać odcinek, bo coś... Nie...
Tak, szansa, szansa jest.
Szansa jest zawsze.
Ryby widziałem, też pływają, ale czy wezmą, to nie wiadomo.
Tak, większa szansa jest na pewno w wodzie, jak w domu siedzieć przed telewizorem.
Tak.
Bo będzie się działo. A patrzcie, o tą kaczuszka jeszcze śpi. O. Kobito, już jedenasta jest. Wstawaj. A to facecie, sorry. To facet śpi, zapomniałam. Zapomniałam, że ci ładni to faceci. Wstawaj, gościu. Zobaczcie, jakie piękne odczyty na echo. Wszystko poprzyklejone do dna, więc tutaj z Marcinem pójdziemy w trolling na początek. Ale ładne.
Będzie się działo.
Będzie się działo. Cześć wszystkim, z tej strony Fit Rybka. Witam Was dzisiaj nad Odrą. Jestem z kolegą Marcinem, którego znacie już z poprzednich odcinków i zamierzamy dzisiaj połowić grubych, tłustych mamusiek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jesteśmy w kanałach odrzańskich. Są to naprawdę jedne z najpiękniejszych i najdłuższych kanałów w Europie, więc mamy naprawdę bardzo fajne miejsce. Szczupaki są poprzyklejane do dna. Zaczynamy od trollingu i na bieżąco będę Wam wszystko pokazywać. Ja o, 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 taką, to jest rękodzieło, prawda? Bo to od Marcina dostałam.
Tak, tak, tak.
Już nawet jest tutaj le, le, lekko była dziabnięta, już mi się sprawdziła, więc to jest, a czyje to jest rękodzieło w ogóle, wiesz?
Dziabnięta. <laughs> Wiesz co, to jest taki Tom, on robi te gumy. On jest z Austrii.
Aha, więc to są gumy od Toma z Austrii, już przetestowane, skuteczne. Zaraz zakładam, jak widzicie, będziemy trollować na razie na takie niewielkie gumki, ale jakby co, to zawsze możemy się przebranżowić na coś większego, jakby woda dobrze paliła. Więc do zobaczenia. Marcin ma pewną taktykę na dziś.
Tak, taktyka jest taka, żeby płynąć w trollingu z prędkością do trzech kilometrów na godzinę i przynęta musi być delikatnie nad dnem, tak żeby jak, jak już będzie się obijać, dwa obroty korbką albo jeden obrót korbką i wtedy iść delikatnie nad dnem, bo te szczupaki są przyklejone do dna. I tak można je złapać.
I taka jest taktyka na dzisiaj.
Taka jest taktyka na dzisiaj. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Mi się wczoraj sprawdziła.
No to dobrze, to dobrze. I powiedz, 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 jakiego szczupca walnąłeś ładnego.
<laughs> Odkryłem już ją na koniec dnia. <laughs> No, siedemdziesiątkę wczoraj udało mi się złapać.
Ale walczył jak metr.
Wczoraj był bardzo waleczny.
No to dobrze.
Mega waleczny, taki, że normalnie myślałem, że to metrówka, ale niestety.
To może te ryby już są takie podtrute, jak były, wiesz, wcześniej, bo one wcześniej były takie trochę skapciałe, nie?
Były, były skapciałe takie. Teraz mają taką energię, że...
No dobra. Dobra, no to się bierzemy do działania. Zaczynamy od główki czternastki na trola.
Patrzcie, mam okonia. Zobacz, jaki on jest długi tylko.
Dobra.
dwadzieścia.
Szczupak czy okoń?
Okoń dwadzieścia sześć centymetrów. Ostatnio te okonie coś mnie lubią.
No.
Ostatnio same okonie łowię. I puszczamy okonika. Kurczę, te okonie mnie ostatnio lubią. O, ale poszedł. Pierwsza ryba, chociaż ręka śmierdzi rybą. Chociaż trochę chemią jeszcze daje, wiesz?
To.
Ta woda jeszcze trochę chemią daje, albo mi się wydaje. Dobra, łowimy dalej. Dzisiaj mamy gotuj z fitrybką. Na obiad leczo z kiełbaską. Szczupaki nie biorą, nie są głodne, ale my już jesteśmy głodni.
Zawstydzisz Magdę Gessler.
Tak. <laughs> Leczo ze słoika, ale dobre. Urbanek polecam. Pikantne.
Zobaczymy, jak to wygląda. Myślę, że będzie dobre.
Będzie okej. Potem kawka do tego i można łowić te metrówki. Będę miała siłę przynajmniej je wyciągnąć z wody.
<laughs> Oby były.
O właśnie. A rybek nie ma. Będę musiała się przeprosić spławik i pójść na spławik, żeby odcinek nagrać. Co sobie kupiłam? Tadam!
Wow. No, pięknie. <laughs>
I teraz jest porządeczek. Jeszcze nie wszystkie przełożyłam. Ale to jest mój zestaw.
Klaferek taki.
Jutro mój zestaw. I tutaj do dropshota sobie porobię zestawiki. Te mniejsze i okoniowe będę mogła kajtechy w tych mniejszych trzymać. Zielenina.
Trzeba czasówkami poświrować, nie?
O, to znaczy, albo ryba?
Żeby
Nie ma. Ryba! Ale jazda! Ty normalnie mam rybę. Się zdziwiłam trochę, wiesz? Spokojnie. Bez nerwów. To ja sama się zdziwiłam, wiesz? Na Twitcha.
O, będzie ładny.
O kuźwa. Toż to szok. Nie wiem, kto jest bardziej zdziwiony.
Będzie ładny.
Ja czy ten szczupak. Hamulec mam delikatnie ustawiony, więc też, więc też.
To dobrze. Pompuj go, pompuj. Bo ja tu widzę ładną rybę.
Myślisz?
No, siedemdziesiąt.
Ko- o kurde! Jeszcze go nie widzę. Jeszcze go nie widzę.
O, będzie pięknie. Z dna go wyciągnąłem. Dawaj, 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 dawaj.
O, podczepiony!
Dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze kawałek.
Czekaj, jeszcze mamy go.
Okej.
Mamy rybę, hurra! Hurra! Oj, nie, nie, odczepił się chyba? Tak, odczepił się.
Dobra. Czekaj, wezmę.
Okej, tylko żeby woblera, żeby go nie poranić.
Weź sobie ten.
Czekaj, czekaj.
A więc...
Mamy to w końcu, w trolu. Zobaczcie, do jakiego poziomu musieliśmy się zniżyć. Ma sześćdziesiąt siedem centymetrów. O, prawie. Prawie sześćdziesiąt siedem.
Jest piękna ryba.
Jest piękny. I oczywiście buziaczek i do wody. Oj, czekaj, tam palec mi utknął. O. A. Tu. Poszedł. O, patrzcie, go widać. Jak ładnie poszedł. Brrr, zimna woda. Jest! Dzięki Marcinowi żółwik. Żółwik wpadł chociaż w trolu.
Jest piękna ryba.
Więc jest super. I co, łowimy dalej. Jeszcze mamy chwileczkę. Mam nadzieję, że chociaż pięciominutowy odcinek wam z tego zrobię w końcu.
Ale ma moc, nie?
Ma, miał moc, miał moc, miał moc.
I to zobacz, to było, to nie była cała siedemdziesiątka, a teraz sobie wyobraź taką metrówę.
No. No. A truwa miałaby moc.
Powiem ci, jak złapałem metrówę, to się bałem, czy kurde, czy mi coś nie strzeli, nie? Bo, bo wędka się gięła, hamulec pracował, wszystko było ten, ale to był, czułaś po prostu, taki był, taka, taka siła.
O, nie, to było jakieś...
Tutaj jest wypłycenie, więc musisz uważać.
Aha, oj, to już ciągnę ze...
Jest, jest, ale się wziąłem.
Jest! O! Już zwijam swój sprzęt. Ładny.
Tak, jest, jest ładna ryba. Uuu, będzie gruba. Waleczny.
Podbierać.
Spokojnie, bo on jest daleko.
Ja wiem, ale chcę się przygotować, żeby nie było żadnych komplikacji.
To chyba nie jest taki duży. Chociaż nie wiadomo, na razie idzie, walczy.
Na razie jestem tu ready. Nie było żadnych komplikacji.
Chociaż chyba nie jest taki duży. Chociaż nie wiadomo, na razie idzie, walczy.
Tutaj Marcin holuje drugiego. Tak na zakończenie.
Widać jest. A no taki średniawy.
Oj, wypiął się.
Poszedł, no.
Oj.
Poszedł.
Oj.
Ale nie był wielki.
Ale mógł mieć sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt na pewno.
Mm. A miało być tak pięknie.
<laughs> Uciekł.
Uciekł. O, akurat kamera mi się druga <laughs> zestresowała z tego wszystkiego.
Bo się wciął, wiesz, pod sam, za sam ten.
Ale w tamtej też się słabo wciął, zobacz. Coś, coś.
Za, za, za sam ten, za sam koniuszek.
Mm, no szkoda go.
Dobra, lecimy dalej. <laughs>
Lecimy dalej. Był szczupaczek. Rybę mam. O kurde, a kamera mi się wyłączyła.
Tak? Dobra. Dobra, ja swoją włączam. Dobra, mam. <laughs> Blisko jesteś?
O.
To ja nie zwijam.
Okay. Jakbyś wziął drugą kamerę w rękę, byłoby, ale nie, bo to za trudne będzie. Ale nagrywasz to, tak?
Mam nagrane. Tak.
Okej. Super.
Przyjść jeszcze bardziej tutaj na, na tą lewą stronę, jak możesz.
No. Akurat zmieniałam baterię w GoPro, nie? No grubo po prostu. Też waleczny.
No, dawaj go do góry.
Ale idzie. Padłówka.
Wpięty tak samo jak tamten.
No. Delikatnie.
Jest.
Siedzi. Tak sam, tak sam jak tamten wpięty, ty za ceban, nie?
Jest. No bo on walił w dół, w ten, ten i się nie, nie, nie wpiął w tą pierwszą kotwiczkę.
A, dobra, czekaj, kamerę, bo mokro. Słuchajcie, drugi harpaganek mi się trafił. A, mi się go zmierzyć w ogóle właśnie.
A.
Ty! Czekaj. Ten... O! sześćdziesiąt pięć.
No, myślę, że trochę dłuższy będzie, bo on się tak na, za, zagina.
No. Zagina się tutaj, czekaj go. Weź go tam do... No takie sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, no sześćdziesiąt sześć.
sześćdziesiąt sześć.
Dobra, oczywiście młodemu zwracamy wolność, bo już bardzo, <laughs> bardzo chciał iść do wody. Bardzo chciał iść do wody. Nie chciałam go tutaj uszkodzić. Hurra! Żółwik, bo piąteczka nie, bo jestem cała obsmarowana. Fajnie. Udało się druga rybka dzisiaj. Super. Aż od razu morale wzrastają w ekipie, a się chce, nie?
No tak.
A może jeszcze jeden, a jeden.
<laughs> Tak, jeszcze, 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 wiesz.
Wiesz, jak one nie biorą, to nie biorą, nie? I się tak pływa, pływa bez sensu, a ty widzisz już, dzisiaj trzy ryby były, nie?
Trzy ryby były, to już jest pięknie, to już jest wypad udany.
Jest.
Jest. Uuu, grubo! To następna ryba, nie no, to jest hit.
Wszedł.
Zszedł? Ja, ty masz jakiegoś pecha dzisiaj.
Nie, to nie, to ta wędka. To ta wędka. Ta wędka, ona jest za twarda do szczupaków.
Ja pitole.
Dobra, <laughs> no.
Co, zawrotka? Jeszcze raz tędy?
Nie, nie, tu mam jeszcze, jeszcze mam szczupaki pod sobą.
Czy tu? Czekaj, muszę zarzucić, bo od razu to już w połowie wędkę zwinęłam, jak tylko wziąłeś jest. Jak biorą.
Ja sobie hamuję sobie.
Trzeba już zebranie na siedemnastą, bo jest, panowie, jest sprawa, szczupaki biorą.
No tak mogę brać do szesnastej, nie?
Tylko one biorą po południu, zobacz. To nie ma sensu wcześniej, jak o trzynastej wypływać.
No. Nie.
Wypływ dwunasta, trzynasta wypływasz.
No. A to obiad sobie zjeść na spokojnie.
Tak.
Ja wczoraj miałem to samo, mi dopiero one...
I patrz, i wszystko się sprawdza. To jest wczoraj właśnie, no.
Jestem ciekaw, ile to spotkanie będzie trwało. Zebranie. Tak się zastanawiam, czy...
<laughs> Jeszcze nie znowu nie popłynąć. Ale ciemno już będzie. Całkowicie będzie ciemno już. Bo jak na szesnastą macie, to nawet jakby pół godziny trwało, to już będzie ciemno, to nie wypłynie, to nic, to, to już będzie ciemno, ciemno całkowicie.
No.
A i w ogóle w łódkach to powinny być takie reflektory jak w autach, w sensie jak jedziesz, to masz z przodu takie światła, wiesz.
Ale wiesz, że mogę zamontować tutaj i mam wszystko, mam instalację przeprowadzoną dokładnie, bo już ja już o tym pomyślałem wcześniej.
I, i to by było idealne, bo wtedy możesz pływać po ciemku normalnie sobie robisz.
Halogeny sobie wpierdzielę dwa do przodu i tak zrobię.
Tak, tak.
Tylko teraz właśnie nie miałem kiedy tego zrobić, jak, jak będzie
Ja liczę na to, że te sandacze się odpalą w grudniu. Tak jak według moich obliczeń, jeżeli wszystko się tak przesunęło, jak się przesunęło od maju, bo w czerwcu zaczęły brać, że w połowie grudnia zaczną brać sandacze, nie?
w połowie grudnia mogą być.
Ja tak liczę, liczę na to, że wtedy się zacznie Eldorado, nie? Mam tutaj dla Was taką ciekawostkę, słuchajcie. Widzicie tą białą trzcinę? Pomyślelibyście przymrozek, ale nie, bo tutaj były kormorany i tak zasrały. Zobaczcie, jak zasrały tą trzcinę w tym miejscu. Masakra. To ty coś powiesz ciekawego nam na zakończenie tego wypadu?
No co, dzisiaj było fajnie. Ryby brały. <laughs> Złapałeś, złapałeś dwa, dwa szczupaki, mi dwa zeszły.
No, więc
Ze względu dla, bo miałem złego kija, wziąłem sobie ekstra fasta. Nie za dobry jest na szczupaki.
może to wytłumaczysz dlaczego, bo to też nie każdy wie.
No ekstra fast jest tak, że on po prostu jest twardy, ugina się tylko dotąd. I ta ryba po prostu pod rybą nie pracuje tak dobrze.
jak wędki takie typowo szczupakowe, które mają pełną parabolę i one wtedy się uginają, ta, ta ryba wtedy tak nie spada, a tutaj jest po prostu, to jest typowa sandaczówka. Ale dzisiaj łapałem na nią szczupaki.
I co ciekawe, wszystkie ryby w kask się zapinały u mnie, nie? W sensie, że brały bardzo mało aktywne, znaczy brały bardzo delikatnie, o, może.
Tak, tak. No jakoś... U mnie, u mnie były zapięte delikatnie za ogonek, więc woblera.
Tak, tak. A u mnie podpięte były za głowę, więc to w ogóle tak, tak dziwnie troszeczkę.
No ale ogólnie jest bardzo dobrze, bo zawsze to jakieś ryby.
Biorąc pod uwagę, jaką chemię wpuścili tutaj, to że w ogóle coś zaczyna się dziać, to...
I ilość ryb, jakich łapią, jakie łapią wędkarze, można powiedzieć, że zerowe.
Tak, tak. Tak, i sandacz w ogóle u nas nie bierze, to musimy podkreślić, że yy, tutaj akurat Marcin ma sklep rybny, więc może się wypowiedzieć na temat tego, co u, roba-, u, u rybaków dzieje się w siatkach.
Są... Nie dzieje się nic, nie łapią.
Zero ryb w siatkach, czajcie to, że nie, nie ma ryby, nie ma żadnego sandacza w siatce.
Nie ma ryby.
To myślę, że to tą chemią jest też spowodowane, którą wpuścili do Odry?
Myślę, że tak, bo tak to albo po prostu było u nas sandacze idą albo z góry rzeki, albo z dołu rzeki. No myślę, że, że z dołu rzeki, no to też ten zalew, no to może być tam robią jakieś przekopy, więc też może być dlatego, że dlatego może, może nie być sandaczy, bo nie dopływają do nas, a tutaj, a z góry to po prostu poleciała chemia i nie wiem, czy te ryby pod, pod, podtruło, ale jakby były podtrute, to one by pływały, mi się wydaje, by wypłynęły.
Mhm. Podtrute może są.
Kiedyś jak y, były tam te powodzie, to i te ryby były takie śnięte, no to one wszystkie wypływały, nie?
Mhm.
Nawet sandacze też wypływały, więc widziałem, że one wypływają, a ogólnie teraz w ogóle nie, nie ma ani na echosondzie nie widać tych ryb, ani rybacy nie łapią tych ryb, więc no, znaczy, że ich nie ma.
Sandacze też. Aha.
Będziemy czekać, może przypłyną z morza. <laughs>
No, dokładnie. Więc super wypad. I teraz przejmij berło. A to, co ja mogę Wam powiedzieć, to prawdopodobnie ten odcinek zmontuję z dwóch, ponieważ ja jestem, powiem Wam szczerze, trzy razy w tygodniu na rybach i nie byłam w stanie przez dwa trzy tygodnie nakręcić dla Was odcinka, bo po prostu ta ryba nie żerowała, więc dzisiaj to jest dla nas dosłownie dzień dziecka, że w ogóle coś gryzło i naprawdę w ogóle coś się działo, więc jeżeli u Was też nie bierze, a też takie słuchy mnie dochodzą, to nie przejmujcie się, u nas jest to samo. Jak widzicie, pierwszy dzień odpalił i to jest takie może nasze światełko w tunelu. Prawdopodobnie zmontuję ten odcinek z dwóch, bo tam w jednym się działy fajne rzeczy, natomiast nie było ryb. Jakoś to pomieszam i, i mam nadzieję, że w końcu będziecie mogli coś zobaczyć, bo dzisiaj tak naprawdę jest krótka, dwu, trzy, trzygodzinna wyprawa na ryby. Nie mieliśmy za dużo czasu, więc też nie ma za dużo tego materiału. I co mogę wam powiedzieć? Życzę wam wszystkim powodzenia i żeby te ryby w końcu zaczęły nam odpalać i sobie też tego życzę. I do zobaczenia w następnym odcinku.